W sobotę odbyła się kolejna edycja ogólnopolskiej Nocy Muzeów. Z możliwości wieczornego zwiedzania mogli też oczywiście skorzystać i mieszkańcy Legionowa. Zarówno bowiem placówka główna Legionowskiego Muzeum Historycznego, jak i jego filia na osiedlu Piaski przygotowały specjalną ofertę na tegoroczną muzealną noc.
Rozpoczęliśmy o godzinie 18 w filii Piaski, myślę, że dość ciekawym programem,
Którego jedną z głównych atrakcji był punkt werbunkowy do Legionów Polskich przygotowany przez grupę rekonstrukcyjną z Kozienic. Każdy chętny mógł się więc zgłosić do stanowiska poborowego, przejść przez cały proces werbunku, tak aby na koniec stać się pełnoprawnym legionistą.
Punkt werbunkowy Legionów Polskich. To jest nasza wizja, jak on mógł wyglądać. Oprócz lekarza, felczera, dokładnie, proszę się zaprezentuje nam. Obowiązkowo oczywiście każdy chętny, kto chciał wstąpić do Legionów Polskich, musiał przejść, dzisiaj byśmy powiedzieli, badania medyczne. Mamy już jednego niestety poszkodowanego, rannego. Oprócz obowiązkowej przeprawy u medyka, oczywiście wszelkie dane były spisywane przez akcjonariusza, którego widzimy tutaj za maszyną do pisania. Jakie były warunki? Każdy regulamin wojskowy przewidywał, przynajmniej regulamin Legionów Polskich przewidywał wiek minimum 17 lat. Jedną z ciekawostek jest fakt, że wraz z czasem, gdy zarząd Legionów, dowództwo zauważyło, że tych chętnych nie ma zbyt wielu na początku, zaraz wspomnę dlaczego, zaczęto przyjmować również tak zwanych wyrośniętych czternastolatków.
Werbunek do Legionów nie był oczywiście jedyną atrakcją, jaka czekała na gości muzealnej nocy na Piaskach.
Zaprezentowaliśmy samochód BMW z 1930 roku pani Katarzyny Kuligowskiej, oryginalny pojazd właśnie z epoki. Natomiast towarzyszy również Nocy Muzeum Filii oprowadzanie kuratorskie po wystawie poświęconej stuleciu nazwy Legionowo. To jest, no, przypomnę, nasza nowa wystawa, na której pokazujemy, skąd się wzięło nasza nazwa naszego miasta.
Z kolei przy Mickiewicza królowały prawosławne cerkwie, tak w słowie, jak i w obrazie.
Naszą Noc Muzeów rozpoczęliśmy od prelekcji pana Aleksandra Sosny poświęconej Cerkwi Prawosławnej na dawnej Pocztówce. Jest on wybitnym kolekcjonerem, znanym kolekcjonerem, filokartystą. Będzie mówił o swoim zbiorze, o swojej kolekcji. Natomiast zostanie ona uzupełniona poprzez wypowiedzi pana Marcina Medyńskiego, który powie o cerkwi prawosławnej w Skarżysku Kamiennej i moją wypowiedzią, gdzie będę mówił o czymś niezwykłym, a mianowicie o cerkwi pod wezwaniem Świętego Mikołaja, która funkcjonowała na terenie naszych koszar w Legionowie. To jest paradoks, ale pierwszą świątynią na terenie naszego miasta była właśnie cerkiew prawosławna.
W Polsce do 18 roku było ponad 1000 cerkwi, które nie zostały zbudowane przez Rosjan, tylko przez wiernych. I to, że najwięcej było w tym okresie, kiedy Polska była pod zaborami, to była historia, ale prawosławie nie przyszło do Polski z orężem, one przyszło pokojowo. Kazimierz Wielki, przełączając Grody Czerwieńskie, już znalazł tam prawosławnych. Misja Cyryla i Metodego, to też ci ze wschodu. A pierwsze cerkwie, które już są tak by, można zobaczyć je na ikonografii, jest to okres emigracji, kiedy Grecy, uciekając przed jarzmem tureckim, osiedlili się w Polsce i budowali cerkwie w Kaliszu, w Warszawie, w Opocznie, czyli to jest centralna Polska i to są lata przed 1815 rokiem.
Inne atrakcje Nocy Muzeów przy ulicy Mickiewicza to m.in. prelekcje w ramach spotkań z zabytkami, podczas których muzealnicy mówili na przykład o tablicy z legionowskiego getta, o kuciu rogu do picia, liście Centkiewicza i motocyklu Podkowa. Oprócz tego najmłodsi mogli wziąć udział w warsztatach plastycznych oraz konkursie rodzinnym z nagrodami. Nagroda tej nocy czekała też, jak się okazało, również i na legionowskich muzealników.
Ponieważ jeden z mieszkańców, pan Marcin Medyński, podarował naszemu muzeum ten właśnie oto dokument, oryginalny dokument z 1934 roku, w którym to wojewoda Wardęń Zagórski powołał Stanisława Szelowskiego na wójta Legionowa. W 1934 roku takiego dokumentu nie mieliśmy. Bardzo cenna pamiątka, niezwykła i myślę, że dla nas muzealników to ta noc już jest naprawdę udana.
Oby w przyszłym roku również taka była.